Dzień dobry, Agnieszka Prasek, synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Po upalnym i burzowym poniedziałku w kolejnych dniach w Polsce nastąpi zmiana. Nadciągnie chłodniejsze powietrze polarnomorskie, zwłaszcza na północnym zachodzie. Na południu i południowym wschodzie nadal będzie ciepło, ale pogoda zmieni się na mniej gwałtowną. Nadal jednak będą występować i przelotne opady, i burze, i porwisty wiatr. We wtorek w ciągu dnia zachmurzenie będzie umiarkowane, ale okresami będzie wzrastać do dużego, szczególnie na północnym wschodzie kraju. Tam oprócz przelotnych opadów deszczu możemy spodziewać się naprawdę gwałtownych zjawisk, nawalnych opadów, burz, miejscami także gradu. W pozostałej części kraju też będą występować przelotne opady deszczu, burze i porwisty wiatr. Temperatury na wybrzeżu około 22-24 stopnie, w centrum 25-26, a na południu i północnym wschodzie do 27 stopni. Wiatr w czasie burz porwisty. Od środy do niedzieli będzie podobny typ pogody. Spora dawka promieni słonecznych, a w wielu miejscach wystąpią przelotne opady deszczu, burze i porwisty wiatr. Najchłodniej będzie nad morzem, gdzie temperatura wyniesie od 19 do 23 stopni, na pozostałym obszarze od 23 do 26 i najcieplej 26-29 w centrum i na południu i południowym wschodzie kraju. Podczas burz należy spodziewać się porwistego wiatru. Początek przyszłego tygodnia przyniesie zdecydowaną zmianę pogody. Czeka nas wyraźne ochłodzenie, a temperatury mogą spaść nawet o kilka stopni. W związku z dynamiczną sytuacją pogodową zachęcamy do śledzenia naszej strony internetowej oraz portali społecznościowych. Dziękuję.